Cześć, z tej strony Maciej Kuchnik. Witam Cię w podcaście Rób WordPressa. Jeśli korzystasz z WordPressa, to na pewno znajdziesz tu coś dla siebie. Cześć, witam Cię w sto czternastym odcinku podcastu Rób WordPressa. Ten odcinek wypada przed świętami, więc pomyślałem, że będzie to taki bardzo krótki odcinek i też nie będę tutaj poruszał jakichś takich ciężkich, technicznych tematów. Natomiast chcę Ci powiedzieć o jednej, myślę, bardzo ważnej rzeczy, którą powinieneś zrobić jeszcze w tym roku. Ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze przypomnę, że partnerem mojego podcastu jest marka CyberFolks, która dostarcza domeny i hosting pod WordPressa. Dla słuchaczy podcastu przygotowali kod rabatowy podcast pisany przez C, który daje Ci dwadzieścia procent rabatu na zakup usługi hostingu WordPress. CyberFolks również robi takie comiesięczne raporty na temat tego, jakie wersje WordPressa są używane w polskim internecie, na polskim rynku można powiedzieć. Więc to jest też bardzo fajne źródło informacji na temat tego, jak to wszystko wygląda na chwilę obecną. Możesz te raporty sprawdzić na blogu CyberFolks i zobaczyć, jak to się mniej więcej rozkłada, jeśli chodzi o udział wersji WordPressa na rynku polskim. A ja dzisiaj przychodzę z takim tematem jak coroczna ankieta dotycząca WordPressa. Jeśli byłeś w ostatnim czasie na stronie wordpress kropka org, to na samej górze pewnie zauważyłeś taki czerwony paseczek z linkiem do tej ankiety. Jest to taka ankieta, która jest przeprowadzana już od kilku lat, co roku właśnie mniej więcej w tym okresie. I tam pytają nas o bardzo różne rzeczy związane z WordPressem. Początkowo może się wydawać, że jest ona dosyć długa, ale myślę, że jej wypełnienie nie zajmie Ci więcej jak jakieś dziesięć, może piętnaście minut. Niestety nie jest ona dostępna w języku polskim. Masz do wyboru sześć języków, oczywiście angielski, ale też francuski, niemiecki, japoński, rosyjski i hiszpański. Więc jeśli któryś z tych języków znasz na tyle, aby wypełnić tą ankietę, to bardzo gorąco Cię zachęcam do tego, bo ta ankieta tak naprawdę jest źródłem cennych informacji od społeczności WordPressa, od użytkowników, od ludzi, którzy na co dzień pracują z tym WordPressem. No i myślę, że może mieć ona istotny wpływ na to, w którym kierunku ten WordPress będzie się rozwijał. W ankiecie zostaniesz zapytany zarówno o takie techniczne aspekty korzystania z WordPressa, jak i powiedzmy dane demograficzne, ale też takie powiedzmy aspekty biznesowe, więc myślę, że będzie to miało dosyć spory wpływ na to, w jakim kierunku właśnie ten WordPress będzie się rozwijał w przyszłości. No ja już któryś rok z rzędu tą ankietę wypełniłem i myślę, że jest to dosyć istotne, aby osoby, które na co dzień pracują z WordPressem, brały udział w tego typu badaniach, no bo możemy mieć przez to jakiś wpływ właśnie na to, dokąd ten projekt zmierza, bo oczywiście mamy tysiące wtyczek, które pozwalają nam tego WordPressa rozszerzać i w zasadzie modyfikować, w którą stronę byśmy nie chcieli, ale myślę, że to, co się dzieje z corem WordPressa, jest równie ważne jak cały ten ekosystem skupiony dookoła WordPressa. No i teraz jest właśnie idealny moment na to, aby gdzieś tam dorzucić swoją cegiełkę do informacji, do, do tych danych statystycznych, które są zbierane. I te dane, myślę, finalnie gdzieś tam dadzą twórcom WordPressa czy zespołowi, który pracuje nad corem, trochę światła na to, w jaki ten spo-, w jaki sposób WordPress jest używany, ale też z jakimi problemami borykają się jego użytkownicy. Oczywiście w notatkach do tego podcastu, czyli pod adresem maciej kuchnik kropka p l łamane na sto czternaście umieszczę link do tej ankiety, tak abyś mógł bez problemu ją znaleźć, ale też możesz po prostu wejść na stronę wordpress kropka org i tam na samej górze zobaczysz taki czerwony banerek z linkiem do właśnie tej ankiety, więc zachęcam Cię gorąco, abyś znalazł jeszcze przed świętami chwilę czasu i podzielił się swoją opinią, swoimi doświadczeniami z pracy z WordPressem, bo na pewno będzie to bardzo, bardzo cenny wkład w taką, można powiedzieć, społecznościową część całego projektu. Tak jak mówiłem, ten odcinek będzie bardzo krótki, więc na tym zakończymy. Ja się z Tobą żegnam, życzę Ci wszystkiego najlepszego na zbliżające się święta. No i słyszymy się tradycyjnie za tydzień. Do usłyszenia. Cześć!